Od zawsze to samo pytanie. Co najlepiej się sprzedaje w YouTubie, na internecie, na Instagramie? Co żre? I wszyscy znają tą odpowiedź, ale mało kto jest w stanie to wcielić w życie. Bo tak naprawdę najbardziej sprzedaje się gównoburza, kontrowersje, pytania urwane, pierdy w słoiku, dzieci i kotki i wszystko to, co ultradynamiczne. Czyli nagrywanie słodkich szczeniaczków biegających albo o, tego nigdy nie widzieliście i te wszystkie huki, gdzie wchodzisz i mhm, no, ale wejdziesz, wejdziesz, tego nikt ci nie pokaże. Trzy rzeczy, bez których nie będzie Wigilii. No i ciekawość. I ciekawość, ciekawość, interesowanie poprzez ciekawość, bo masz takie, a może o czymś przegapiłam, a może jednak coś się dowiem. Czyli wszystko jest oparte o ciekawość. A drugą rzecz, którą najczęściej, jeżeli już nie kontrowersje, sprzedajemy i pokazujemy w internecie i które żrą najbardziej, to... I tutaj zakończę niezakończoną pętlą jak serial i powiem Wam jutro. <laughs>